Kopalnia Milowice, jedna z najstarszych w Polsce, istnieje już 150 lat. Ostatnio zaaplikowano staruszce skuteczną kurację odmładzającą. Nad przeładunkiem węgla czuwa kontrolna aparatura telewizyjna. Dyspozytor przy swoim pulpicie, znów te wskaźniki, przełączniki, ogarnia jednym spojrzeniem całość sytuacji w kopalni. Plan alarmowy, w razie wypadku płonie lampka, sygnalizując zagrożone miejsce. Ale wydajność pracy zależy nie tylko od sygnalizacji i zabezpieczeń. Ważna jest także atmosfera witająca górnika u progu szychty. Urządzono tu nawet podręczną kawiarenkę. Cóż, taka już u nas moda, że bez kawy ani rusz, ani głową, ani ręką.